Czy są rzeczy, za którymi tęsknisz w Chinach? Czy jest coś, co jest dużo lepszego w Chinach niż w Polsce?
To od razu mówię, że chińskie pierogi.
<laughs> A, czyli jednak.
No, no.
Czyli nie smakują ci polskie pierogi, czy nie są aż tak dobre jak chińskie?
A chyba są jakiś inny sposób, bo ja nigdy nie zgodzę na to, że pierogi z truskawkami albo pierogi z jagodami, bo <laughs> tak, przepraszam.
Tak. <laughs> Moje ulubione. Ja uwielbiam. Nie, nie musisz przepraszać, absolutnie.
Przepraszam.
Ale no, ja bardzo lubię, zwłaszcza jak jest sezon, to
Bo dla Chińczyków ja, no na przykład z warzywami albo z mięsem, to jest super.
mięsem.
Ale dla Chińczyków pierogi musi być słone.
Mhm.